Umieram. Nie możemy siedzieć. Podniosę cię no. i wyniosę. Nie. Nie. Zostaw, proszę. Spokojnie. Nie dotknę cię. Spokojnie. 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 Relax. No Nigdy więcej. No Nigdy. Не заставишь мне. Got no choice, Davidzie, nie zostawiaj mnie. Proszę, nie zostawisz mnie. Davidzie, nie zostawiaj mnie. Przestań. Nie zostawiaj mnie. David.

Gdzie kompania C? Spokojnie, Chamberlain, łap noszę. Kapitan Pritchett szuka Twojego plutonu. Gdzie jest? W sztabie, Podrzuca Cię. Na ziemię Czemu ich zostawili? Na trupy szkoda ciężarówek. Bożą mięso armatnie. W piekle brak miejsca? Nie zabraknie. Trzeba układać piętrowo. Ilu padło? Przez pięć ostatnich dni, setki. Oficerowie to bydlaki. Nie widziałem tu żadnego powyżej kapitana. Mają mapy. Główno ich obchodzi, co się tu dzieje. Gówno latanisko. Pułki mają stany batalionów, a bataliony kompanii. Zapamiętaj moje słowa. Cała dywizja pójdzie do Piachu. Beze mnie. Tab kompanii. Manning? Chyba tak, bez wygłupów, spokojnie. Nie szukajcie Plutonu. Co? Tylko wyście przeżyli. Macie fart. Fart? Żyjecie. Tak? Przemknijcie się. Bo co? Spokój, obaj. Przejdź się. Palant. Obejmie wasz pluton. W tydzień zginie. Powiedzcie. Trzymacie się? W miarę. To znaczy? W miarę się trzymam. A w boju? O co chodzi? Batalion niemal wybito. Ponoć straciliśmy 70% stanu. Przetrzepali nam skórę. Nie zajęliśmy wyznaczonych obiektów. Co ze mną? Płyną uzupełnienia. Wieczorem obejmiecie drużynę. Jesteście sierżantem. Nie chcę. Przywykniecie. Nie chcę. A mnie to gówno obchodzi. Pozwalam wam pyskować, bo przetrwaliście tydzień i zasłużyliście. Ale nie kwestionujcie rozkazów. Nie nadaje się. A moim zdaniem tak. Przeżyliście tydzień. Tylko Wam się udało. Trudno o lepszą rekomendację. To pomyłka. Zanotuję Waszą opinię. To wszystko. Mam na sumieniu, sierżancie, to wszystko. Wystąpię o wariackie papiery. Nie wytrzymam tu, nie dam rady. Żołnierzu, tydzień temu miałem 200 ludzi, zostało mi 50. Zrozumcie, nie ma znaczenia to, czy przeżyjecie, czy nie. Ważne byśmy zajęli wyznaczone obiekty. Im dłużej będzie trwać walka, tym więcej nas zginie. Ja te obiekty zajmę, choćbym miał stracić wszystkich ludzi, także Was. Przykro mi, że macie stargane nerwy, ale wariackich papierów nie dostaniecie. Jasne? O czternastej przyjadą uzupełnienia. Do tego czasu macie się pozbierać, zrozumiano? Dobrze. Wynoście się. Kapitanie, jeśli zawalę, winien będzie pan czy ja? Mogę? Czemu nie słyszałem o awansie? Od kogo? Od przyjaciół. Masz szlugi? Niesamowite. Cały Pluton poszedł do piachu. Ocalał tylko jeden facet. Kostucha dopadła chłopaków, a ciebie nawet nie drasnęła. Miałem fakt. Można tak powiedzieć. A można inaczej. Prawda? Jest dla ciebie coś świętego? Suche nogi.